Witamy serdecznie w firmie MG VOLT. Chcielibyśmy przedstawić bardzo ciekawą ofertę. Mamy tutaj 3 MXusy 30H wraz w zestawie napędowym. Złączki macie hermetyczne, obsługa oczywiście światełka, kolorowy wyświetlacz. Jest to taki bardziej doposażony zestaw. Możecie do tego wybrać dwa dedykowane akumulatory bidonowe 17,5 Ah 48 V oraz 24,5 Ah 48 V dla osób bardziej wymagających. Ten bidon pomieści 91 ogniw. Natomiast ten drugi mieści 65 ogniw. Ogniwka są 3 tam 450, 3 500 mAh ze sztuki. Także są bardzo pojemne, są to Sanyo GA, także markowe cele LG MJ1 bądź Samsung i35e. No i tutaj zobaczcie, mamy trzy nawoje. Po lewej stronie mamy nawój najbardziej uniwersalny, jest to nawój Compact 7T i tutaj wyszliśmy z propozycją do naszych klientów, którzy będą chcieli użytkować większe koła 28 cali, ale będą chcieli mieć większą prędkość na silnikach 8T i 7x9. Dlatego kompakt potrafi rozpędzić nasz rower około 45 km na godzinę przy zasilaniu 48 V. I jest właśnie fajny do kół 27,5, 28 i 29 cali. Po środku mamy silnik najszybszy z brandem Swift, MG VOLT Swift. Zobaczcie, na silnikach są nasze logo i to generalnie silniki były dla nas produkowane. Jeszcze o różnicach powiem za chwilkę. Silniki 6T nadają się idealnie do kół 24 oraz 26 cali i są to silniki takie no, do najbardziej uniwersalnych rowerów typu full z pełną amortyzacją. Też rozwijam około 45-50 na godzinę właśnie na takich bidonach z zasilaniem 48 V. A po prawej stronie widzimy silnik 8T brandowany jako Voyager. Jest to silnik, który osiągnie około 40 na godzinę i bardzo fajnie sprawdzi się z tymi większymi kołami w terenie, typu właśnie 28-29 cali, natomiast silników 7x9 my w ogóle nie ściągamy, bo są za wolne i nie dają frajdy i przyjemności z jazdy. Zobaczcie też na resztę komponentów w zestawie. Mamy kolorowy wyświetlacz LCD KT8S. Mamy tutaj oczywiście odczyt temperatury zewnętrznej i odczyt temperatury z silnika. To jest bardzo istotne dla eksploatacji, żeby nie przegrzać na przykład uzwojenia, także macie tą kontrolę temperatury jak najbardziej. Tutaj macie pobór mocy w watach, która występuje. No i dystans generalnie od ostatniego załączenia oraz dystans całkowity ODO. Także tutaj macie również napięcie akumulatora. No i cóż, tak jak mówię, wszystkie złączki są wodoszczelne, hermetyczne, czyli to, co najbardziej lubicie. W zestawie jest oczywiście mocowanie tego LCDK. Są czujniki do klamek hydraulicznych bądź do klamek mechanicznych. Te czujniki po prostu się wkleja. Polecamy nie korzystać z oryginalnego kleju, tylko wkleić to na klej dwuskładnikowy. Wtedy nie będziecie mieli tego problemu, że Wam się to odczepia. W zestawie są również magnesy. Manetka jest już nie ta FT21X, jest taka manetka, która według mnie jest dużo wygodniejsza i nie ma tego problemu, że kabel wychodzi z boku. Dodatkowo możecie używać to na lewą i na prawą stronę. Wyświetlacz nam się wyłącza po 5 minutach nieaktywności.
No i zobaczcie, mamy też sterowanko oświetleniem. Załączymy sobie naszą lampkę. Motor jest na razie wypięty. O, mamy tutaj nasze oświetlenie sterowane z wyświetlacza, także też to chcieliście. Wyłączamy tutaj tym, przytrzymując strzałeczkę. No i w standardzie jest taka manetka. Możecie sobie jeszcze dokonfigurować dwie manetki. Współpracujemy również z Markiem. I mamy tutaj manetkę pod palec wskazujący. Obsługuje się w ten sposób. Jest bardzo wygodna. A druga to jest ta płaska, fajna manetka z lekko działającą sprężynką pod kciuk. I obie można stosować na prawą, jak i na lewą rękę. Oczywiście złączki hermetyczne pasują do sterownika KT. Silniki mają mocowanie tarczy hamulcowej. No i te silniki od nas wyróżnia długość przewodu, ponieważ te silniki były zamawiane bezpośrednio w fabryce MXUS-a. Przewód jest modyfikowany, jest nieco dłuższy, ponieważ 75 cm przewody powodowały możliwość montażu sterownika tylko i wyłącznie na tylnej poprzeczce, natomiast ten kabel jest na tyle długi, że możemy również te sterowniki na górnej poprzeczce zamontować. Macie tutaj przewód metrowy, a nie 75 cm. No i oczywiście silnik jest wyposażony w czujniki Halla, które umożliwiają płynny start z miejsca, kontrolę temperatury uzwojeń. Wszystkie trzy nawoje, także myślę, że będzie Wam się bardzo fajnie śmigać. No i oczywiście wszystkie silniki mają mocowanie kasety, mają nasze fajne loga, także będziecie się troszeczkę odróżniać, że ten silnik jest od nas z firmy. Kuba, co byś dodał ciekawego do tych zestawów?
Kurczę, no wpiąłbym jeszcze ten silnik, pokazał, że tam sygnalizuje nam zapalenie światełka na wyświetlaczu, bo przez to, że mamy ten komunikat, tego nie było widać, Michale.
No dobra, to wiesz co, weźmiemy sobie albo jakieś imadło, żeby to pokazać. Tu macie strzałeczki.
Nie no, już nie musimy kręcić silnikiem, ale żeby chociaż tą ikonkę.
Wyłączymy, żeby któryś silnik był podłączony. Ciach. No i teraz macie tutaj ikonkę. Załączamy nasze podświetlenie.
Tak jest.
Ciach, macie ikonkę i macie światło.
I cyk, gaśnie. Super.
Dokładnie. Pamiętajcie, że temperatura uzwojeń kalibruje się po jakiejś chwili od podłączenia zestawu. Ta temperatura uzwojeń jest troszeczkę bardziej orientacyjna. Generalnie one się po chwili kalibrują w miarę do siebie.
Nie no, generalnie były dopiero z samochodu wyjmowane.
No silniki w sumie tak. No tak, one są chłodne.
Dopiero dostawa przyjechała.
Zimniutkie.
<laughs>
Dokładnie, także pokazujemy Wam, co jest. Silniki mogą faktycznie mieć 9 stopni, bo były w busie transportowane przed chwilką.
No i co mamy jeszcze? Oczywiście nakrętki są w zestawie, blokady, podkładki, także wszystko macie. Co fajne, nie musicie tych podkładek tutaj, ponieważ przewód wychodzi z osi z boku, to nie musicie tych podkładek i rzeczy jak blokady obrotu przyciągać przez przewód. Przewód wychodzi sobie właśnie z boczku, także bez problemu włożycie nawet podwójną blokadę i z tym nie będzie problemu. Silniki bez przekładniowej konstrukcji, myślę, że wszystkim dobrze znane, od wielu lat sprawdzone na rynku, także są dobrej jakości łożyska na nasze zamówienie. No i cóż, myślę, że macie bardzo fajne zestawy hermetyczne, a jeszcze musimy wspomnieć o prądzie sterownika, bo tu nie jest taki prąd jak w innych sklepach, taki malutki. Mamy kontroler sinusoidalny KTSV i mamy dodatkowo prąd 35 A, czyli tutaj mamy nie 1500 W, tak jak na przykład w jednym z popularnych sklepów z takimi napędami, tylko mamy trochę wyższą tą moc, aczkolwiek ten sterownik myślę, że bez problemu tą moc jeszcze obsłuży. Są wzmocnione MOSFETy w wersji 35 A, także myślę, że będzie Wam bardzo fajnie taki rower jeździł. No i te sterowniki również będą obsługiwać nam 14S generalnie, bo są po prostu trochę inaczej wykonane. One nie działają na 36 V w ogóle, natomiast działają idealnie na 13 i na 14S. Są już u nas sprawdzone, także możecie jeszcze troszeczkę tą moc podnieść do 2000 W.
No i fajnie.
Także cóż, zapraszamy, bo zestawy w tym momencie z tak mocnymi sterownikami na pełnej hermetyce w wszystkich trzech nawojach są chyba dostępne tylko u nas. Kawał solidnego sprzętu z najfajniejszym kolorowym wyświetlaczem, także pasy również macie uniwersalne, pasują do korby na kwadrat, wtedy je się przykręca tutaj śrubkami, trzema bądź czterema, po prostu do korby łapiemy. Jeżeli macie Halo TH, to często pasują na klik, na ten frez. Także cóż, staramy się dla Was generalnie jeszcze do zestawu później dołączą takie lampki. Na razie mamy ten zestaw skonfigurowany z wyjściem działającym pod lampkę, natomiast lampki będziemy domawiać i na bieżąco pojawią się w sklepie. Być może trafią później też do zestawów jako komplet. Na przód i tył, zobaczymy. Także co, trzymajcie się, zapraszamy do zakupów, a my się zmieniamy i robimy dla Was coraz fajniejsze zestawy.
No i super. Tak jest. Jeżeli macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach, co moglibyśmy jeszcze dla Was zrobić. Z czym by Wam się przyjemnie jeździło.
Dokładnie.
Cześć.